Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Vlog po vlogu, no ale trudno, kolejne nowości pojawiły się, więc pora je omówić. Na początek dwa krótkie ogłoszenia parafialne. Ogłoszenie numer jeden jest takie, że był konkurs i już został rozstrzygnięty. Zwycięzcy zostali poinformowani, dostałem od nich dane do wysyłki. No i oczywiście zaczęło się narzekanie i marudzenie, czemu ja nie wygrałem, bo ktoś tam napisał długi wierszyk, ktoś tam inny napisał coś jeszcze innego. No i co z tego? Było ponad 500 komentarzy, musiałem jakieś 3 wybrać. Sorry. Jak nie chcecie konkursów, to nie będzie konkursów. Drugie ogłoszenie jest takie, że pytaliście mnie ostatnio, czy będzie recenzja Lamborghini Sian. I będzie. Niedługo, bo przyjdzie do mnie z Alto, więc będziecie mogli zobaczyć. Podzielimy sobie materiał na unboxing, podzielimy na recenzję, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Czekam z niecierpliwością, aż model do mnie dotrze. Powinien być pod koniec tygodnia, więc zobaczymy, kiedy pierwszy z materiałów się pojawi. Może będzie jeszcze jakaś promocja co do tego, nie wiem jeszcze, bo nie mam nic potwierdzonego, ale Lambo w drodze. I będzie jeszcze jedna niespodzianka, ale to po weekendzie. Dobra, no i teraz możemy przejść do omawiania tego, co pojawiło się do omówienia. Pierwsza informacja jest w ogóle taka, że LEGO wycofało model LEGO Technic Osprey, no bo wiecie, bo strzelanie, bo piw-paw, bo te sprawy i chyba to jednak jest bez sensu, bo przecież można go tak zmodyfikować, żeby był bronią. Nie mnie oceniać. Trochę głupia sytuacja, bo w sumie model był całkiem spoko. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj jest odcinek dotyczący kalendarzy adwentowych z Friends, City i rzecz jasna z Harry'ego Pottera. Na początek Friends, ich cena będzie wynosić 25 euro bez centa i o tyle, o ile najczęściej te kalendarze były totalną kupą, to w tym roku tak nie będzie. Po pierwsze dlatego, że dostajemy w środku dwie mini laleczki oraz dwie, jakby to nazwać, mikrolaleczki. No nie wiem, jak to nazwać, ale to będą dwa małe elfiki, które składają prezenty, a oprócz tego dostaniemy jedną mini laleczkę dziewczynki i mini laleczkę pani Mikołajowej, albo kogoś za nią przebranego. Oprócz tego jest tutaj cała masa różnych akcesoriów, mamy jakieś takie stoliczki, na których a to są jakieś prezenty w trakcie tworzenia, bo na przykład ktoś maluje sobie lokomotywę, bo ktoś inny przygotowuje ciasteczka. Tu jakaś kaczuszka się pojawia, więc rzeczywiście w tym roku kalendarz adwentowy LEGO Friends będzie naprawdę bardzo spoko, będzie wypchany po brzegi naprawdę fajnymi rzeczami, no i myślę, że warto po niego sięgnąć, bo jeszcze oprócz tej kaczuszki pojawia się chomik, pojawiają się precle i inne tego typu rzeczy, więc nawet dla akcesoriów warto, tym bardziej, że same kolory myślę, że nie są na tyle krzykliwe i te elementy będą bardzo uniwersalne, więc jeśli niekoniecznie zależy Wam na mini laleczkach, ale lubicie fajne akcesoria, to można nad tym kalendarzem się pochylić i ja sam się zastanawiam, czy w tym roku też nie zajrzeć do tego kalendarza, bo na pewno Potter, City i Star Warsy na kanale się pojawią, I zacząłem rozważać Friendsy, tym bardziej, że też myślę, że dużo osób tymi Friendsami jest zainteresowane. Jak pewnie wiecie, ja co roku kalendarze adwentowe pokazuję w okresie no, takich powiedzmy późnych wakacji, bo one się pojawiają w sprzedaży pod koniec sierpnia i wtedy sobie te przeglądy rozpoczynamy, więc może zrobię w tym roku tak, że kupię też Friendsy i po prostu zamiast zrobić 3 odcinki z kalendarza zrobię 2, więc w sumie 8 odcinków, będzie można sobie to wszystko zweryfikować, albo po prostu zrobimy po jednym odcinku dłuższym, zobaczę. Na razie nie są jeszcze dostępne, więc trzeba poczekać. Co do City, 20 euro bez centa. No i jeśli chodzi o zawartość, mamy w środku 7 minifigurek, nie 7, 6, sorry. 6 minifigurek, wśród których mamy panią policjantkę, mamy złodzieja, mamy jakiegoś kierowcę, mamy jakiegoś spadochroniarza, mamy też jakiegoś pana serwisanta i mamy Mikołaja, który nie wygląda jak coroczne Mikołaje, bo ten Mikołaj ma okulary. No i oprócz tego dostajemy też miniaturowe wersje różnej maści modeli City, bo pojawia się tutaj na przykład ten duży statek transportowy, pojawia się Monster Truck, to był chyba ten z zestawu z bankiem, gdzie Wam pokazywałem, jak była funkcja magnesu. Pojawia się laweta, pojawia się też komisariat policji, więc rzeczywiście pod kątem zawartości, oj, stacja benzynowa nawet jest, więc naprawdę jest spoko. No i jak co roku to City trzyma jakiś tam poziom. Tutaj w tym roku zdecydowano się na to, żeby pójść w kierunku miniatur. Zdecydowanie brakuje mi trochę tych corocznych akcesoriów typu jakieś sanki, które na przykład ciągnie husky, typu, co tam jeszcze mogło być ciekawego, odśnieżarka się gdzieś tam pojawiała, więc jakby tutaj nie idziemy w kierunku takiego typowo świątecznego wyposażenia, bardziej to jest zestaw uniwersalny. Same dodatki są, szczerze mówiąc, kiepskie, no bo ja to zawsze później rozkładam na części, mam dużo drobnych płytek, jakichś groszków, jakichś tajli 1 na 1 i tak dalej i w tym roku będzie podobnie. No bo dostaniemy tutaj trochę jeszcze jakichś takich małych kółek, ale będzie cała masa groszków, które tworzą kółka, więc cóż, poszli w tym kierunku, okej, ich sprawa, przynajmniej jest to jakieś odstępstwo od tego, co dostawaliśmy co roku. No ale chyba najsensowniejszy z kalendarzy adwentowych, jak i również w zeszłym roku to był mój zdecydowany faworyt, to kalendarz adwentowy z Harry'ego Pottera. Jego cena wyniesie 30 euro bez centa, więc u nas będzie kosztował 130 lub 140 zł bez grosza. No i on jest utrzymany w klimatach czary ognia, bo dostajemy tutaj po pierwsze figurki z balu bożonarodzeniowego i o tyle, o ile już Harry'ego, czy Rona, czy Hermionę mogliśmy w takich wariantach dostać, dostajemy tutaj również minifigurki Cho Chang oraz obu sióstr Patil, czyli Padmy i Parvati. Dodatkowo dostajemy troszeczkę takiego wyposażenia, dzięki któremu po prostu możemy sobie rozszerzyć nieco zestaw z wieżą zegarową i rzeczywiście trochę wrzucić jakichś takich akcesoriów w stylu wyposażonego w jakieś przekąski stołu, czy też choinek opruszonych śniegiem, czy też pojawia się tam fortepian, pojawia się ten wielki gramofon, który pojawił się na próbie tańca.
No i mamy jeszcze fragment Hogwartu w postaci kominka i prezentów. I wśród prezentów pojawia się na przykład zapakowana miotła, ale też pojawia się złote jajo, więc całkiem spoko. Jeśli do tej pory złotego jaja nie mieliście, to dzięki kalendarzowi go mieć będziecie. No i też pojawiły się takie miniaturowe konstrukcje, między innymi mini Hogwart, ale też mini statek Durmstrangu czy mini powóz z Bobatą. No i myślę, że najciekawsza z tych rzeczy to zarówno czara ognia, jak i puchar za wygranie turnieju trójmagicznego, bo do tej pory ten puchar dostaliśmy. W saszetkach kolekcjonerskich on pojawił się z minifigurką Cedrica, natomiast tam on w ogóle nie przypominał tego pucharu, który widzieliśmy w filmach. To był po prostu puchar, który był odrukowany logotypami turnieju trójmagicznego, natomiast inaczej wyglądał w filmie. Ten tutaj będzie zbudowany z klocków, no i rzecz jasna będzie ten filmowy pierwowzór o wiele bardziej przypominał. No i taka chyba już ostatnia informacja. Ostatnio się zastanawialiśmy, kiedy kolejny zestaw z LEGO Ideas, no bo poprzednim była Barakuda, która miała debiut 1 kwietnia i kolejnym będzie fortepian. LEGO wrzuciło taki teaser tego zestawu, więc zakładać można, że ten zestaw pojawi się 1 sierpnia. Jego cena ma wynosić aż 350 euro bez centa. On ma być grającym fortepianem. No cena jest kosmiczna, tutaj tego absolutnie nie można podważać. Ja na pewno na ten zestaw się nie zdecyduję. No i cóż, mamy tam 3662 elementy, więc naprawdę sporo. Sam model został na Ideas zrzucony w październiku 2018 roku, więc prawie 2 lata temu i on dopiero teraz zadebiutuje w formie tego oficjalnego modelu. Oczywiście trzeba było tam pewnie wrzucić masę różnej maści rozwiązań, które musiały spowodować, że on będzie grał. No więc też i ten czas, i ta cena są usprawiedliwione. Natomiast ja też czekam na taką finalną jego wersję, ale tak jak mówiłem wcześniej, absolutnie nie przewiduję zakupu tego zestawu. Może będzie tak, że jak on trafi do szerokiej dystrybucji, to go dostanę do recenzji, ale nie wiem, czas pokaże. No i myślę, że przede wszystkim to jest zestaw, który w mojej opinii może się sprzedawać fatalnie, bo nie jest to zestaw, który może zainteresować dużą rzeszę osób. To jest jedna rzecz. Druga, jego cena, która jest kompletnie porąbana. Bo jeśli weźmiemy pod uwagę, że te 350 euro to jest mniej więcej w przeliczniku 1500-1600 zł na cenę Lego, kto to kupi? Tak szczerze. Ja absolutnie nie mam zielonego pojęcia, kto mógłby wydać taką kasę na taki dziwny zestaw, bo myślę, że to jest sensowne określenie tego setu. No to wiecie wszystko. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!